Witam Cię, pokażę Państwu, jak wywiercić otwór w szkle. Mamy tu szkło 7 mm, prawdopodobnie zbrojone. Będziemy potrzebować otwornicę diamentową. Przyda nam się takie prowadzenie, tutaj zrobiłem z regipsa, ale można też zrobić z płyty pilśniowej, deski lub czegokolwiek. Przykręcamy na ścisk, delikatnie. Trochę wody, aby nie spalić otwornicy. I wiercimy delikatnie. Przy końcówce trzeba bardzo uważać, żeby nam szkło po prostu nie pękło. O, poszło. Jak widać, otworek gotowy. O, teraz widać, ok. Otwór gotowy. Można go delikatnie oszlifować.